Od wielu lat mówiło się o tym, aby uruchomić szlak Trzech Jezior i to jest pierwsze takie wydarzenie, w którym chyba możemy otwarcie powiedzieć, że, że to początkujemy.
Tak, już kilka lat temu nad naszą promenadą pokazały się takie witacze mówiące o szlaku Trzech Jezior Choszczeńskim. A od dwóch lat gdzieś nam kiełkowało w Stowarzyszeniu Jednostce Ratownictwa Wodnego pomysł, żeby zorganizować taki szlak. Generalnie ma to na celu jakby rozpropagowanie tego szlaku wśród mieszkańców i turystów. Dzisiaj wśród uczestników mamy mieszkańców Szczecinka, Warszawy, Szczecina, Stargardu. I na takich osobach chyba najbardziej nam zależy, no bo większość mieszkańców Choszczna zna e, geografię jakby miasta, wie, że mamy trzy jeziora. Nieliczni najprawdopodobniej dopłynęli do, trzego, do trzeciego jeziora, bo jest to jakiś tam wysiłek kilka dobrych kilometrów. Zazwyczaj kończą na drugim kanale i się cofają. Dzisiaj uczestnicy mają za zadanie od końca trzeciego jeziora dopłynąć do Starostwa Choszczeńskiego i wrócić na taki poczęstunek, ognisko na plac za hangarami. Frekwencja dopisała. Byliśmy przygotowani na sześćdziesiąt cztery osoby, trzydzieści dwa kajaki, trzydzieści kajaków wypłynęło, więc mamy około sześćdziesiąt osób na wodzie w tym momencie. Trzy motorówki zabezpieczają bezpieczeństwo uczestników. No i tylko życzyć uczestnikom dobrej zabawy. Pogoda dopisała, bo nie ma upału. Będzie się im troszeczkę trudno płynąć, bo fala jest od strony Choszczna, ale to tylko myślę, że dobry wysiłek fizyczny nikomu nie zaszkodzi.
Bezpieczeństwo na wodzie też jest ważne, więc ci ludzie, którzy chcieli przepłynąć ten szlak, a może bali się samemu, dzisiaj mieli taką okazję, żeby spróbować to w takich bezpiecznych warunkach, bo przy zabezpieczeniu jednostki ratownictwa wodnego.
Tak, no jakby bezpieczeństwo na wodzie to jest nasze zadanie statutowe jednostki. Działamy w tym zakresie. Wczoraj na przykład mieliśmy wezwanie na Dominikowo w nieodpowiedni sposób, zachowanie, wywrócenie łodzi, kilka osób w wodzie, poszkodowani. Więc tutaj jakby kładziemy bardzo duży nacisk na bezpieczeństwo tych naszych uczestników. Odpowiednie kapoki zapinane między nogami, tak zawsze na szkoleniach zwracam na to uwagę. Są dzieci, które w momencie wypadnięcia do wody źle zapięty kapok potrafi wyskoczyć przez głowę. Dziecko idzie pod wodę, kapok zostaje.
No, bezpieczeństwo, bezpieczeństwo przede wszystkim. Myślę, że też dlatego duże grono jest tu dzisiaj dzieci. Takich naprawdę dzieci, dla których musieliśmy dobierać specjalne kapoki.
Tutaj w rejonie można spłynąć rzeką, ale tutaj w Choszcznie pojawia się możliwość płynięcia po e, jeziorach, więc to też jest kolejny taki punkt atrakcji turystycznej. Wspomniał Pan, że właśnie dużo osób przyjechało, żeby zobaczyć tą trasę Trzech Jezior spoza gminy Choszczno.
Jest to na pewno duża atrakcja dla osób mieszkających w większych aglomeracjach, nie mających pod nosem akwenów wodnych. No na pewno nie jest to spływ, który wymusza na uczestnikach jakieś przedzieranie się przez drzewa zwalone. Dlatego jest to też taki spływ skierowany do osób i starszych, i z małymi dziećmi, taki familijny. Żeby uatrakcyjnić ten spływ, żeby nie było to tylko takie płynięcie wzdłuż brzegów, oglądanie, uczestnicy dostali mapę z grą terenową. Dzień wcześniej roz, rozwieszaliśmy po całym nabrzeżach, wybrzeżach tych jezior, brzegach tak zwane pieczątki. Ich zadaniem jest zebranie kompletu pieczątek, te najważniejsze, koniec trzeciego jeziora i koniec pierwszego, żeby potwierdziło, że, że przepłynęli cały odcinek od początku, od A do Z. Więc widziałem, że dzieci na pewno zapalone do tej gry. Będzie to wymuszało troszeczkę też wysiłku podpłynięcia gdzieś tam przy zwalonych drzewach, dlatego jest też ten ratownik na, na motorówce, gdyby doszło do jakiegoś niespodziewanego wypadku. Uczestnicy dostali mapy, na mapach są numery telefonów alarmowe do nas, do każdego ratownika, także gdyby się coś działo, reakcja będzie bardzo szybka.
Czy znamy szacunkową długość trasy, która e, musi być pokonana? Do, oczywiście doliczając, że trzeba dopłynąć aż do e, nadbrzeżnej ulicy w Choszcznie i wrócić się na plażę miejską.
Szacunkowo jest to około dziewięć kilometrów, więc nie jest to mało. Dla osób, które nie machają wiosłem codziennie, może się to naprawdę wieczorem okazać bólem mięśni. No, pogoda też jest taka, jest lekka fala, więc nie jest to flauta, będzie troszeczkę ciężej płynąć.
No i oczywiście pytanie o tą przyszłość. Wiemy, że już ten sukces frekwencyjny się jest, ponieważ wszystkie kajaki niejako wypłynęły, które miały wypłynąć. A jak to, jakie plany na przyszłość?
Za rok planujemy nie jedną taką akcję, ale chciałbym, żeby to miało postać cykliczną, bo bardzo dużo telefonów jeszcze dzisiaj z rana odbieraliśmy, było chętnych, musieliśmy odmawiać. Te osoby, które pierwsze się gdzieś tam zapisały, skorzystały, potem dużo telefonów i odmowy, że nie ma miejsca. Ze względu na, na bezpieczeństwo nie mogliśmy dopuścić większej liczby kajaków. Chciałbym, żeby to przybrało postać za rok, tak już gdzieś tutaj rozmawiamy między naszymi członkami stowarzyszenia, na przykład co dwa tygodnie. W mniejszym zakresie już może takim e, poczęstunku na koniec, ale umożliwić wszystkim chętnym kajak na trzecim jeziorze, żeby se spłynął do Choszczna, bo jakby trasa w tą i z powrotem jest troszeczkę długa. Tak, i tak jak mówiłem, nie każdy się decyduje na to, żeby wypłynąć z Choszczna, dopłynąć do końca trzeciego, a tu jest taka opcja, że startujemy z końca trzeciego dzięki uprzejmości pani menadżer z pola golfowego. Mam nadzieję na dalszą współpracę. No i, i powrót do Choszczna, to jest pełna taka trasa. Uczestnicy otrzymają wtedy gdzieś kajaki do własnej dyspozycji, jeszcze jakby chcieli się pokręcić po naszym jeziorze już, już jakby w naszej aglomeracji. Jeśli się uda, to
Oczywiście pamiętając też, że będzie to zabezpieczone przez jednostkę.
oczywiście. Nasze jezioro jest zabezpieczone przez jednostkę, mamy szeroką, dużą liczbę ratowników w stowarzyszeniu i, i proszę pamiętać, że będąc na naszym akwenie choszczeńskim, czy na drugim jeziorze, czy na trzecim, zawsze w hangarze, w siedzibie stowarzyszenia na dyżurze jest dwóch ratowników, którzy w każdej chwili wypłyną, jeżeli będzie taka potrzeba.